Cześć, siemano, witajcie, z tej strony Patryk. Dziś jesteśmy w tej budce po kurczakach. Yy, trochę zostawiłem kamerę. Już yy, dziś będę. Dziś sobie pokoszę trawę na ogrodzie. Jest tylko, tylko muszę najpierw wyjechać. No. Wracam do codziennych filmów, to coś se nagram, żeby było na kanał. Jak coś będzie machać, czy coś będzie się słabo oglądało, to sorry, no ale urok telefonu. Wow, wow, wow. Sam bym prawie spadł. Czekajcie. Mm. No i tutaj sobie kosiarka z glebogryzarką stoją. Jest spokój. Dobra. Dobra. Tutaj sobie jedziemy, będę kosił tutaj na skarpie. To jeszcze nic nie jest zasiane, ale trzeba skosić na wiosnę, będzie posiane. No nie ma za dużo paliwa. A nie wiem, czy jeszcze mam, ale powinienem mieć trochę. Dobra. Ja to zatankuję i zaraz się widzimy. Dobra, jestem. Już jeszcze zjadłem, jest piętnasta czterdzieści. dwadzieścia po wróciłem ze szkoły. Kosiarka W i Bank. W i Bank. E, dobra, kosiarka nawet. Drugi sezon już przekosiła i bez żadnej awarii. No, dobra. Odpalamy, tutaj kosimy. E, ale trzeba zmniejszyć. E, na piątkę weźmiemy. No. No, można i tak. Albo to jakiś kamyk, albo to. No.
Muszę sobie poprawić trochę. O, teraz lepiej. No i tak to wygląda te koszenie. Tutaj taki stary, nie wiem czy to jakiś, co to jest w ogóle. No, ale też koszę. Już chyba ostatni rok, ostatni raz w tym roku to koszę. No. Tego nie będę kosił nawet. O, tutaj tak koszę, lecimy. Teraz muszę to przenieść na tą stronę, co jest skoszone. No, bo tutaj jest ten ogród. Pompuję z tej, ze studni wodę. Się podlewa w lato. Czy tam folię, czy nawet. No, wszystko. Dobra, to ja tu trochę pokoszę i widzimy się potem. No i mam skoszone. Tutaj idę ten pokazać wam. Wczoraj trochę zacząłem rwać kukurydzę w pałkach dla królików na zimę. Yy, tutaj przyczepa zrobiona z rozrzutnika. Yy, porty takie, tylko zdjęta jest taśma, czy tak jak to się nazywa. No i adapter.
I o. I przyczepa na jednej osi. Do drzewa tutaj o. Ursusik powoził trochę kukurydzę. No i nawet git ciąga. Ale trochę brakuje mu tego przedniego napędu. Idziemy do kukurydzy, bo kukurydzę sobie tutaj zwaliłem. Bo i tak ta yy, jak to? No, bo i tak ta przyczepa teraz nie będzie używana. Zobaczymy te kolby, bo one były niedojrzałe. O, już się żółte takie robią. A tak się zrobiło ładno. No i tak to jest. No tutaj jak już. No. Takie. Dobra. Ja nie wiem, będę później, później jeszcze rwał pewnie. To coś nagram. No, a tak to tam. Nie wiem, może dziś jeszcze pojadę na yy, na drzewo. Porobić trochę drzewa. Czeszę sobie Wojtka teraz. Jak już jest szesnasta dwadzieścia, coś takiego. No. Lata sierści, że nie wiem. No właśnie, nie mówiłem wam. Wczoraj sobie samicę dopuściłem. W niedzielę. No. Ale sierść ma. No, króliki sobie jedzą gdzieś buraka podstawnego. Zielonkę już oczywiście dostały wcześniej. Teraz po takim plasterku dostały buraka pastewnego, chyba powiedziałem wcześniej cukrowego, no ale pastewnego, także idę teraz ten yy, to trawę schowam, idę jeszcze może trochę kukurydzy przyniosę. Dobra, przywiozłem trochę. Yy, znaczy jeszcze nie przywiozłem, dopiero zebrałem to tak z brzegu. Zrywałem. Yy, bo jak wczoraj poszłem w środek, to kurde, łaziłem, łaziłem, a tutaj szybko chwilę, moment i no. Lecę, to obiorę. Dobra, już jest dziewiętnasta czy osiemnasta, ale nie wiem, jest ciemno, zapomniałem, która już jest w ogóle. O, no, zapaliłem coś latarkę w telefonie, czekajcie. O. Dobra.
Ja przy kukurydzy robię. Przykrywam. Jeszcze to wszystko ten obłuskałem teraz. Dobra, teraz muszę wejść. To też szpadel sobie wziąłem na szybko. <laughs> Na przyczepie, ale najlepiej w sumie. No. Po sprawie. Dobra, teraz to zabieram. Tutaj kładę takie co do skarmienia od razu, bo są jeszcze za bardzo niedojrzałe. Dobra, a muszę zejść tak. A. I tak sobie to podgarnę. Co Bruno, nie? Nie wiem jak to widać na telefonie. No to będzie podłoga zmieniona też. Bo trochę jest zdjęte. A tak to stoi. Na razie nie jest potrzebne. No i tak to właśnie jest. Dobra. Tutaj jeszcze o. Wow, prawie bym spadł. No i dobra. Kurde.
Dobra. O, teraz tą sprężynę. I tam wrzucę. Wrzucę szpadel. No i dobra. Potem się i tak będzie to odkrywać. O tutaj. O. O, podgarnąłem, a jeszcze więcej wypadło. Heh. Dobra. Tak nie będzie padać. Będzie padać, to jeszcze bardziej to w czwartek mam pokropywać. No. Tak to wygląda, także jak wam się dzisiaj spodobał, zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję z dzwoneczkiem. Ja jeszcze idę wody dla królików muszę nalać. Także nara, trzymajcie się, cześć.